Witam, u mnie znowu jakiś tam kolejny dzień. Jestem w trakcie montażu parapetów, ocieplenie nie jest zrobione do końca. Jak widać, przez te lata już okna zaraz będą do wymiany, a jeszcze remont nieskończony, już takie brudne, zakurzone. Już bym wziął inny kolor. Pewnie zrobiłbym teraz trochę inaczej. To tak za każdym razem jest, jak człowiek pierwszy raz robi, to później to chodzi, doświadczenie, problemy z tym związane i już by to robił inaczej. A muszę iść po jakiś lepszy nóż. Znaczy większy. Chyba. Chyba że spróbuję ten wyciąć. Już mam cztery parapety w domu przyklejone. Mnóstwo zabawy przy tym. Mówię, że teraz inaczej bym to zrobił, bo jednak e, zrobiłbym tutaj to klejkę. Bez wycinania. Tak jak teraz są te prowadnice. Przykleił ten styropian. Zamontował tutaj parapet, żeby... Mm, nie mam tych końcówek, co ja wam pokażę. O właśnie, o to mi chodzi, że nie wiem, czy lepiej by nie było, bo też tak widziałem, że ktoś gdzieś robił na internecie. Ale to by trzeba było spróbować rozwiązanie lepsze. E, bo w ten sposób, e, jeszcze jak macie już te listwy przyklejone, dylatacyjne, co z nimi też jest pewien kłopot, ale zaraz do tego dojdę, co już zauważyłem przy tynkowaniu, tynkowaniu, przy robieniu struktury u teścia. Teraz bym zrobił prawdopodobnie w ten sposób, co jest teraz. Dopiero montaż parapetów na równo z tym. Nie chowałbym tam głęboko, bo też widziałem, że robią osoby tak jak teraz, że to wchodzi e, za tą listwę. No też tak można zrobić, bo wtedy to się wycięcie tylko robi, się tam wsuwa za. I też to jest jakieś rozwiązanie, tylko że tam powstaje w tym samym narożniku to jakby taki mostek termiczny, chociaż same te prowadnice robią mostek termiczny. Więc czy jest, powiedzmy, czy jest w ten sposób zrobione jak teraz, czy tutaj jest ta, ta listwa tak o schowana w styropianie, to praktycznie na jeden czort wychodzi, ponieważ tu mamy dziurę, a listwy są aluminiowe. No, a teraz pewnie bym zrobił, znaczy spróbowałbym zrobić, bo nie wiem, bo nie robiłem, która metoda jest lepsza, że to włożyć i do tego dosuwać ten styropian, jakiś cienki, Tak, żeby naszedł na tę prowadnicę i dopiero tutaj dawać tą listwę dylatacyjną. Oczywiście metoda do wyboru. Ktoś powie, że nie będzie można odkręcić prowadnic, ale po co je odkręcać, jak roletę i, i żaluzję można wyciągnąć ze skrzynki bez wykręcania tych prowadnic. Widziałem też, że te prowadnice były w styropianie zakryte tak, że były praktycznie zrobione na równo i tylko był taki rowek jakby w, w strukturze styropianu. Problem z tymi listwami, jeżeli chodzi o strukturę, o tynk, tylko też zależy, jakie macie listwy. Im lepsza jakość listew, tu mam trochę lepsze i jest to lepiej rozwiązane, ponieważ one podstawę mają grubą, a tu jest trzy milimetry. Po przy nałożeniu tynku, ten tynk jednak tutaj na ten element tracony, tutaj na tą listwę musi najść. I jak są listwy badziewne i są tak pod kątem, to ten tynk się tak wywija, a jak chcecie to zrobić prosto, to wam tutaj dziury wychodzą. Ewentualnie przy zrywaniu tego, jak nałożycie więcej tutaj tynku, przy zrywaniu tego elementu traconego, ten tynk potrafi się z tego plastiku wyłupać. I później jest mnóstwo zabawy. Jeżeli chcecie, żeby to naprawdę ładnie wyglądało, trzeba porobić jakieś zapraweczki, pobawić się. I to jest taki teoretycznie jeden minus, jeżeli kupujecie te listwy dylatacyjne w kolorze. Ja mam akurat antracyt i miałem zmieniać na białe, bo wnęki będę miał białe. Jednak nie antracytowe są w koło zrobione okna, ale już kupiłem i niestety będę musiał to przeboleć. Bo jeżeli byłby, byłby tutaj biały tynk, to białe listwy, niezależnie od koloru okien, bo wtedy jeżeli wam coś tutaj się naderwie z tego tynku, nic nie musicie robić, bo macie białe listwy. To ja tutaj mam listwy ciemne, a biały tynk będzie, jak tu się porobią jakieś naszczepienia, to będzie takie mocno nie, nierówności widać. Oczywiście niektórym to osobom może przeszkadzać, innym nie. Mi akurat to przeszkadza, a przynajmniej na początku, później prawdopodobnie nikt na to uwagi nie będzie zwracał. To, co wyciąłem, przykładam sobie na tą stronę i sobie odznaczam do wycięcia. To, żeby nie zginęło, bo będzie trzeba później wlepić. Tu ja miałem te listwy przyklejone, to później sobie to przykładałem i tłukłem młoteczkiem, żeby je uciąć na wysokość właśnie tych prowadnic, bo przeszkadzało. A teraz muszę dopasować te zakończenia, ponieważ one są za długie, bo ja je ustawiam mniej więcej W ten sposób, że tutaj zostawiam około centymetra do narożnika, tak żeby ten boczek tutaj ładnie wszystko mm, zasłaniał, nawet między centymetrem a półtora tak zostawiam. W zależności jak wyjdzie, bo nie wszystkie wychodzą jednakowo. Zależy jak też ten <clears throat> tutaj okno zostało wstawione lub ten styropian wychodzi. Żeby sobie wymierzyć, jak to ma być prawidłowo, przynajmniej mniej więcej, powinienem sobie tam to podnieść troszeczkę. Zresztą większego znaczenia raczej nie ma. A muszę użyć oryginalnego parapetu, bo on jest krótszy. I, a to ma dojść do tej prowadnicy. Widzicie, on się nie mieści. Ja robię centymetr. Ee, centymetr po prostu ucinam krótsze. No tu wychodzi mniej więcej dwadzieścia dwa plus minus. I sobie te dwadzieścia dwa odliczam. Mm. Tak wychodzi dwadzieścia dwa, czyli dwadzieścia jeden od tej dolnej e, krawędzi, czyli od tej górnej wychodzi gdzieś e, nie dwadzieścia jeden, od tutaj gdzieś jest pół centymetra, czyli trzeba zrobić dwadzieścia i pół. Ja tutaj jest ustawione na dwadzieścia i pół. To tutaj trzeba sobie zaznaczyć, to uciąć. I minus jest taki, jak są te prowadnice, że to później trzeba tutaj wbić, żeby to szło, bo inaczej nie podniesiecie sobie parapetu do góry, tą końcówkę. I powinno wyjść koło centymetra. Teraz trzeba dociąć takie magiczne kawałki styropianu. Może będą większe, na razie tylko na próbę, żeby wyczaić, jakiej grubości potrzebuję, żeby mi się ten parapet tam podniósł do góry i nie opadał. Niestety prowadnice są zamontowane e, poniżej okna, więc na nich parapet się zatrzyma, a tu po środku prawdopodobnie on będzie chciał jeszcze, będzie mógł iść wyżej, co może spowodować później, że on może wyjść taki e, półowalny. O, ale nie przy samej prowadnicy. I chyba coś takiego będzie tutaj pasować. O, ładnie to pycha. Nawet za mocno, bo sprężynuje. A dalej już wepchać nie mogę, bo mi prowadnica przeszkadza.
O, i coś takiego muszę zrobić tutaj, tutaj i minimum dwie sztuki, albo nawet trzy po środku. Tej samej wielkości to powinno być wyjść podobnie. Końcóweczki założone, nie do końca. E, parapecik odtłuszczony, tu wyczyszczone. Nie do końca, bo inaczej bym teraz tutaj tego nie wsadził. Więc musi być luz. Teraz sprawdzimy, czy to jest dobrze dopasowane. Ja sobie to powsadzam czymś. A może uda się ręką normalnie wsadzić. Ile się da, ile tego wyciąłem? Dobra. Po środku. Nie pcham fest daleko. Tak, żeby tylko tam wypchało mi ten parapet do góry. I tak, żebym to obciążenie, co tu będę kładł, e, tym rantem oparło się e, w okolicy właśnie tego kawałka styropianu, żeby nie było takiej gdzieś odległości. Bo jak będzie coś za ciężko, albo za mocno będzie prężyć pianka, to może wypchać albo skrzywić w tym miejscu akurat parapet. Jak to wygląda to celowo? Prawie leży, więc minimalnie jego wygina. Teraz warto sprawdzić, sprawdzić jak to jest. Tak jak mówiłem, minimalnie tutaj po środku ten parapet idzie do góry, ale będzie to ciśnięte, to trochę on siądzie, tu trochę pianka wypchnie. Teraz warto sprawdzić, czy tutaj jest poziom przed klejeniem. Żeby sprawdzić poziom, trzeba parapet najlepiej topknąć na maksa, a po wyciągnąć na maksa i poziomicę ustawić równo z narożnikiem. Dla mnie jest akceptowalne, mieści się normalnie między kreskami, bo jak poziomicę postawicie krzywo, to będziecie mieli, znaczy nie będziecie mieli poziomu.
I teoretycznie można zacząć kleić. Tylko, no powiedzmy, że to jest proste. O, i, i tym obciążę sobie twardy kawałek, twardszy kawałek styropianu, prosty, grubszy, nie powinien się wygiąć. Będę kleił na pianoklej. To styropianu, bo nic innego nie mam. Chyba że zwykła pianka. Mhm. Oczywiście tam się to dawałem. Ten styropian to w sumie najwięcej taje, bo tam jest najwyżej. Niestety tą pianę to trzeba wyczuć. Czy ten klej, cokolwiek trzeba dawać. Na ile sobie można pozwolić. I na samym rancie praktycznie. Żeby wiatr nie porywał. I teraz muszę jego ustawić. Znaczy ustawić, dobić. Najgorsza część. Mhm. Jeszcze trochę.
Wygląda, jakby było równo ustawione, okaże się przy klejeniu listew. Jakieś solidniejsze obciążenie. No i miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Bo jednak ten parapet jest na niskiej wysokości, więc jego krzywizny będzie widać. Może się uda, że tutaj nic nie... z nim się nie zadzieje złego. A pod spodem trochę pianka wyszła. Powinno być ok. Tu też jest dalej ok. I tak zostaje to dnia kolejnego minimum. Nie ściągam tego, bo ta tam pianka nie będzie miała powietrza. To ona tam będzie dłużej wiązać. Mimo tego, że tu z zewnątrz może już być e, twarda, to tam dalej będzie miętka. Lepiej to zostawić na dłużej. Jak nie trzeba tego ściągać. W sumie przez przedostatni parapet i tu jest wyzwanie. Bo tu mamy um, żaluzje fasadowe, nie rolety. I tu są dwie możliwości, w sumie przynajmniej ja innej nie widzę. Albo wyciąć w parapecie na kształt e, tych prowadnic i później tutaj ładnie obrobić silikonem, lub jakimś cudem zjechać to niżej, żeby był większy spadek, bo tutaj te prowadnice mają takie plastiki, to są spadki. Oczywiście też są montowane ciutkę za nisko i może jakimś cudem się uda to tam wepchnąć, tak żebym coś tam mógł jakoś coś tam wcisnąć, żeby można było to, żeby ten parapet poszedł do góry. Nie wiem, czy się uda. Spróbuję bynajmniej.
Może się uda. Zobaczymy. Ciutkę mi za mocno wystaje ten parapet. Po okno mm, całe jest wysunięte w tą stronę. Tutaj styropian jest nawet nie docięty. On lekko wystaje, a to tyka już mm, tutaj tej podwaliny pod oknem ciepłej. On powinien iść do, do szlifowania jeszcze. A ja liczyłem, że tutaj idzie jeszcze centymetr minimum yy, kleju. No ale nie wyszło niestety. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać i będzie to dobrze wyglądać. Nie mam gdzie parapetu skrócić, nie mam giętarki też u siebie. Bym musiał gdzieś jeździć, szukać, żeby o centymetr jego skrócić. Czyli dosłownie wyciąć to, co tu jest i nagiąć na nowo, no ale chyba tam se siana, nie wiem, czy to jest e, sens. No, w tej chwili on gdzieś będzie wystawał sześć centymetrów. No niecałe, po to idzie klej, to idzie struktura, to wyjdzie z pięć i pół centymetra będzie wystawał. Optymalnie robiłem to pięć centymetrów, chociaż tam też mi wyszło na tym pierwszym parapecie prawie sześć. Wymęczyłem. To ciąłem, um, jednak wsunąłem pod spód. Zrobiłem tutaj takie małe kliniki ze styropianu spod skosa. Po prostu je y, wsuwając, dusiłem tutaj, żeby tutaj mi to y, przeszło. Wskoczyło i trochę te styropianki podniosły do góry, bo się rozprężyły, ale to nie jest na ciasno. Ja w tamtych przypadkach. Mam nadzieję, że tyle wystarczy i nie będzie źle. Tylko czy mi się uda zapyskać tam tą przepiankę? Mam nadzieję, że ta pianka trochę tam wypchnie do góry. Tylko jak ja to obciążę, to nie wiem, czy tak się uda zrobić, czy to wypchnie. Jak nie wypchnie, to te szpary, które tutaj będą, wypełni się po prostu silikonkiem, bo i tak nie wiem, czy nie będzie trzeba tutaj wypełnić. Chociaż w tą stronę deszcz nigdy raczej nie zacina. Tyle co tu, o widzicie, zresztą co chwilę pada dzisiaj na raty. Wstawiam ten parapet. Ale może mi się uda. Zobaczę tylko, jak daleko sięgnę zwykłą pianką, nie klejem, bo klej się tak nie rozpręży. Chcę tam dać piankę zwykłą pod sam narożnik. Tylko że ja teraz ten parapet będę zginał. I nawet nie wiem, czy nie mam pojęcia, czy ja tu piankę wsadzę. Bo tego nie sprawdziłem.
Czy się uda? Oj tak, powiem wam, że kiepsko to wygląda. Muszę tutaj nadciąć boki. Próbujemy, to odważnych świat należy. Najwyżej będę wyrywał. Zobaczymy, czy tam to idę zwykłą. O, tak średnio bym powiedział. No. Ale może. Chociaż w sumie pianka zwykła też się lepi. Ej, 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 ej. Czy to wszędzie to idzie tam, gdzie ja chcę? Chociaż na tym parapecie nikt nie będzie stawał. Mhm. Mógłbym przełożyć na tego. Tym bym to sięgnął. Ale tu mam klej, a on się tak nie rozpręża. I obstawiam, żeby nie podniósł tego. Mhm. Najgorsze jest to, że ten parapet będzie widać. Ale nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Albo nawaliłem za mało, albo nawaliłem za dużo. Co z tego wyjdzie? O, o, okaże się, jak wszystko słapię. Mhm. Mhm. Wszystko pod nogami. Dobra, teraz stuku puku. Trzeba się dobić. No. Mhm.
Mhm. Powiedzmy, że jest podobnie. Teraz tylko trzeba jego jeszcze przesunąć. Co będzie, to będzie. Na razie jest nieźle, tylko jak ja to obciążę, to on siądzie. A nie mogę tak zostawić, bo jego powygina. Ciasny. Mam tam mu chwilę tam, na tą piankę. Przyszykuję sobie wszystko. Mhm. Twardy styropian, znaczy setka, podłogówka. Na takie rzeczy dobry. I jak największa płaszczyzna. Wtedy przynajmniej powinien na tej szerokości, co jest styropian, być równy. Albo przynajmniej w miarę równy. U teścia jak robili, robiłem, tak naprawdę pierwszy raz wklejałem zewnętrzne parapety blaszane. Nie wyszło to dobrze, ale tam była jedna deseczka i trzy cegiełki. I po, pokrzywiło trochę. Może damy tu bliżej narożnika. To to zabrania będzie. Mokra dzisiaj pogoda. Dobra, poszukam jakiegoś obciążenia. Temat ogarnięty. Trzeba się zwijać, sprzątać stąd. Pogoda nie jest do pracy. Na zewnątrz. W środku nie chce mi się nic robić. Zresztą i tak mam się jeszcze może z godzinkę, półtora. Chyba czy coś posprzątam.
A jak pomyślę o tych boniach, które mam robić, to już mi się odechciewa, bo mam ich czterdzieści sztuk, trzymetrowych i policzyłem, że tak jak było w planie, znaczy po plany się zmieniały co chwilę, że wyjdzie jednak, że jest za mało. Bo na pewno, na pewno będą dwa paski wokół domu. Poziome i miały być jeszcze pionowe. I na pionowe nie starczy nawet na dwie ściany. Chyba że nie będą robione, albo nie tyle. Zobaczymy. Wyjdzie w praniu. Cześć.